Royal Esports. Taki gazicho, strzał, podanie, ale co to jest za skład? Matko Boska! Reijnders, Salah, Claudia Pina, no kto by inny na ataku był? No Rafinha, no ale jest pobugowana kolejność, bo jeszcze tego nie naprawili. Przewidywania na El Clasico z aktualną formą chłopaków? Aj, ciężko stwierdzić, bo Mbappé jest piekielnie groźny. Barcelona na pewno nie jest nawet, aktualnie przynajmniej, w 60% tak groźna jak rok temu. Więc zdaje się, że faworytem powinien być Real. Tym bardziej, że pierwsze El Clasico jest na Bernabeu, a nie w Barcelonie. Nie, no w wyniku nie będę obstawiał, bo to jeszcze za wcześnie, ale no zdaje się, że Real powinien to wziąć. Powinien, ale to też pierwsze El Clasico nowego trenera. Może być trochę przerażony, jeszcze bardziej przerażony niż w meczu z Atletico Madrid. A chyba wszyscy pamiętamy, jak się skończyły derby z Madrytem. Niezbyt przyjemnie. Oj, i sobie i mi, i sobie i jemu. Mohamed Salah po krótkim rogu mi to kończy. O, tu trzeba chyba się przysiąść, bo tu jest tak skład odjeżdżający. O, ale takie cieszynki, jak ktoś robi FUT Champions, to już wiemy, że jest zdziebka jebnięty na głowę. Swanson. A, tackle. Pytanie, jak relacje między Flickiem a Marokańczykiem? Relacja się skończy tak, że Flick nie będzie trenerem Barcelony już za 2 lata. Pochy największej gwiazdy plus budżet niepozwalający jakkolwiek rotować kadrą powoduje zamieszanie i odejście. Oby nie, ale tak może być. Dirk Kuyt jakiś seks z obrońcą teraz wykonał. Widziałeś tą ruletkę? O, Leon Goretzka. Jedziemy, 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 towarzysze. Trzeba szybko grać, w tej formacji trzeba szybko grać. O, Virgil van Dijk. Oj, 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 no to było bliskie. Guardiola po sezonie baza i Flick za niego do City? Oj, byłbym zdziebka przerażony szczerze, jak dobre byłby Manchester City, gdyby teraz ich objął Hansi Flick. Wróciliby do wygrania jak za Pepa. 5 mistrzostw z rzędu, czy tam 4. A, Patrick Guijarro. Świetnie Dirk, świetnie Dirk, kapitalnie. O Jezus Maria. <laughs> Panie bramkarzu. Po takiej sytuacji potrafi psycha siąść. Jak mamy złoty playstyle tylko i wyłącznie po to, żeby on bronił nogami i kopie prosto w mojego bramkarza i on to puszcza. To było straszne, to było straszne. Fofo tu, gdzie jest moje fofo tu? Nie powinno być obok siebie? Tu jest 4-4-2 holding, a zwykłe 4-4-2? Diaby na PP. Nie wiem, dajmy Kajta tutaj. Na LP Coman chyba. I to musi wystarczyć na ten moment? Swenson! Po trzy, po trzy! Bez kick-offa sportowego. Świetnie. O Boże, jaki jest zupełnie inny sport formacją 4-4-2. Kite! Kurna, Ter Stegen tego nie puszcza. Oj, szkoda, szkoda, bo Diaby na lewej by tu powalczył. Na lewej nodze, z prawą ma niebywałe tarapaty. Oj, taka szmata wpada, nie wierzę, nie wierzę! Dlaczego taki niefortunny rebound po dobrej defensywie na Claudii Piny, no? Bang! Nice. Bronić, chamy, bronić! Kurna, Mark, jaka interwencja Supermana, no to już było to klepnięcie właśnie. Kapitalne.
A, ajajaj, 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 kurwa Van Dijk, jaki kardynał, pauza! Pauza, celebracja teraz, bo miałem mu zrobić cieszynkę za to 1-0, szmaciarzu, co żeś robił, kurwa, celebrację 20 minut temu, tym składem za 5 milionów i co teraz, ha? I co teraz, ha? Normalnie, na pustaka oddana bramka na 5-4. Ło, team management. I teraz uwaga, taktyka, punktów 25, bo to jest najważniejszy kick-off w moim życiu. Wiara. Nice. O to chodzi właśnie. Tak jest! Tak jest! Tak jest, towarzyszu Dirkaj! Tak. Baw się tą chwilą, tym momentem się baw, Dirku. Diani Dumorni. Nie, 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 nie. Mniej kobiet, proszę. Oj, no to jest... No ojej, ojej. Sanson, Sanson, Sanson. Aj, dostaję kick-offa. Swanson, świetnie. Nie zajmuję drugiego miejsca w grupie. A nie oszukujmy się, te Niemcy, Belgowie, Walijczycy, to jednak no wypadałoby pierwsze w grupie zajmować, bo one nie są jakieś bardzo zaognione. Sanie. Bramkarz, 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 ty! Kuala Lumpur, no. Ile takich sytuacji dzisiaj puściłeś szmacianych. Ter Stegen, Marcelo 8-5. Ale masz O Jezus Maria. O Jezu. Putejasz first owner, pina. Kurwa. Ludzie mają zwariowane te składy, zwariowane budżety na PayPalu i nie tylko. No to było zdziebka romantyczne, tym bardziej jak Ter Stegen się położył 8 metrów przed moim strzałem. To było najlepsze w tym wszystkim. To by było niezłe. Brawo Swanson. Davis! Bang! Tym razem wiesz, który jesteś nożny obywatelu. Taki piękny skład. 3-0. Ojej. Jak się dobrze gra, szybko się gra, to naprawdę 4-1-2-1-2 uwielbiam. Gorzej jak gościu podłapie mnie w defensywie, to wtedy niestety trzeba wracać, chyba nagle 0-3 w 3 minuty. Frenkie de Jong! Bez Claudii. Mariona. Ale Mariona nie gra na NC, ależ mnie to irytuje, że to się buguje i nie widzę, na jakiej pozycji kto gra, jakim piłkarzem, tylko trzeba sobie w głowie to wizualizować wszystko. Bez sensu. Luis Diaz! Bang! Mi się wydaje, że to ciebie widzę, to teraz młodzie wyglądasz. No to jest kwestia, mam wrażenie, jak zostanie włos ustawiony. Dirku! 2-0, Dirku. Tomori, Rudiger, Jack, Camavinga, Pulisic. Bez piny? Wirtz, Mbappe, Diani, o kurwa. Nie no, ogólnie masz rację, no kolego w donate. No jasne, że tak, że to się napędza. Te śmieszne nazwy, jakaś metoda walca, metoda chuja, metoda dzikie węże. Wiadomo, że tak. BJ wybaczamy. <laughs> Już. Bang. 2-0. To fakt. O Jezu, jaki kardynał rywala. Trójka na koncie. Gości mają babę w pierwszym składzie, takie rzeczy robi? Hej, kiedy będzie stream z łowienia ryb? Oj, no. <laughs> Aktualnie tą chatą zamarz wraz z tą rybą, więc wolę, żeby nie. Włączyłem? Włączyłem chyba. I mi strzela taką szmatę jakaś dan! To już było dawno po zawodach.
No i zajebiście, i 3-3. Całe szczęście. Nagrody druga ranga, RTG, zwiara jest w nas. Marzę o tych player pickach za każdym razem, ale z jakiegoś powodu one nigdy tu nie są z nami. Jedyneczka, Team of the Week. Alba? Jest! Jordi Alba, pierwszy skład. Witam bieckiego, pięknego, malutkiego Jordusia, kończącego tę piękną piłkarską karierę. No, jakie serduszko robi jeszcze na zdjęciu, tylko on do mnie nie wyjdzie. Czemu player picki wyjebali? No właśnie nie wiem, no. Niepotrzebne to było. 6 razy 8, 4. Wymienne. Fajnie. Tylko nie dziewczę? To jest dziewczę? To jest Schiller? Ojej, to jest tragedia, bo ona 8,6 ratingu. Nie patrzcie tylko na ten herb prawy, bo to spoileruje całą zabawę. Szyla! Aj, sam care. Nic fajnego. Jak ona ma 8,7 ratingu, jak ona w piłkę rok nie gra? Bo dziewczę urodziło jej inne dziewczę. Albo one wzięły to z adopcji? Nie wiem, co się stało. Kto kogo zapłodnił? 10 razy 8, 3 wymienne. Jest! Leo Messi! Leo Messi na walkoucie? Podwójnym, sensownym, romantycznym, eventowym? Daj, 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 kolego. Tylko nie Jordi Alba. Nie, nie może być Jordi Alba, bo to jest walkout. Czy nie? Ja nie wiem, jak to działa wciąż. Anglik, Olimpik. No to jest jakaś pierdoła. Leo Messi, Isco, wymienne. Messi to jest ogólnie do gry. Ten facet na SPD szczerze też. Konate. To ma jeszcze jakąś wartość? 10K. 10 razy 8, 4, rating reload. Dobra, daj rating reload, bo tu nigdy nie trafiłem czegoś fajnego i to znowu nie jest nic fajnego. Giereczko, RTG, no fajne rzeczy dla chłopaka, co nie ładuje pońców, SP. Valverde! O kurwa! Valverde Federico! <laughs> Let's go! Fedziula! Tak jest! Witam, towarzysza! Yeah. On ma 8,9 overalla aż! O matko boska! I ma pilon! Yes! Fedziula! Fedziula! Dobrze, że on przyszedł pierwszy, a koleżanka druga. Gabriel Bernardo i znowu ten Konate, męczennik. No i jeszcze wisienka na torcie. 3 razy 8, 6. A potem ze sklepu może... Szerokie i głębokie. Uwaga. Bez eventu ponownie. SPD? To jest Hakan Çalhanoğlu. To jest najgorzej, jak może być. Nie patrz na drugi herb. Nie widziałem. ICCV Pass. 8-6 Hakan. Klepka katalońska jakaś? O nie. Co jest? Lavel. Szkoda. Bo z Ameryki akurat te panny są świetne, ale Lavel też jest bardzo dobra, ale nie jest nic warta, to wymienna paczka jest. Baza, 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 baza. Player piczek, prawda? Player piczek jest najlepszy w tym sezonie. Za 125K nie jest taka podniecająca. Dajmy player picka, 35, wymienna 5K. Kurwa, znowu nie to kupiłem. Dlaczego jestem taki upośledzony, no? Barcola. Gdzie jest player pick? To nie miał być player pick? Jezus Maria, no. No to jeden player pick mniej. O, tu jest player pick. Dobra, wiara? Teraz na pewno się udało.
Nie do gry, nie do gry, nie do gry. Fuck. Alex Baena. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, bo miałem pecha. I mi zabrali 30 tysięcy monet. Teo na przykład kobietę, fajnie, idealnie. Player pick, player pick. Trójkąt. No. No. Mike, fajnie. Fajnie. Dobra, <laughs> mam mordę. <laughs> Co to jest? Stary, teraz ja wzmacniam środek, poczekaj sekundę. Kanate gra tu? Nie. Ty grasz tu, ty jesteś Francuzem, to masz zgranie. Podoba mi się. Przy tym Maignan mi pika otwórz. Nie, Mike Maignan zostaje w składzie, już ja mu ufam. Jordi Alba jednak chyba jest na sprzedaż. Ty jesteś wymienny? Ej, Tillman był taki zajebisty, no ale muszę go sprzedać. Ile on był warty? 40 koła! O cholera! Goretzkę żegnamy brawami. A tu jeszcze Valverde trafiłem. Dobra, to grasz. Albo dobra, pal licho te formacje po prostu z czapy. Stanisic zostaje, on jest świetny. Trochę mi nie pasuje ten gentleman. Gdzie jest Bradley Barcola w tym miejscu? Nie wiem, to by trzeba było grać, chłopie, 4-2-4. I na parzanka. Nie, to wygląda strasznie. No teraz jest w porządku, no tylko to nie jest problemem przecież formacja. Tylko to, że tu się i tak nikt z nikim nie łączy. Albo pieprzyć to zgranie po prostu i grać na 20. To też nie jest jakoś przerażająco mało przecież.